Skoda Superb, auto z polskiego salonu, dwa tysiące jedenasty rok. jeden osiem T S I benzyna z programem na dwieście dziesięć koni. Pierwszy właściciel od nowości. Auto bez żadnego wkładu finansowego na tą chwilę. Ładne, czyste. To jeszcze będzie uprane, bo kolega niestety przeoczył. A więc będzie uprana jeszcze tapicerka. A szkoda mi już tracić czasu. Tak więc to pokażemy Wam, jak to wygląda. Z tyłu podgrzewany fotel z polskiego salonu. Ciekawy, ciekawa kompilacja. Ciemne szybki, tu jeszcze roletki, dekory. Więc takie duże rodzinne kombi wjedzie w ofertę. W bagażniku mamy drugie koła zimowe na felgach stalowych z oryginalnym kołpakiem. Nokiany, klapa elektryczna. Auto ma na sobie powłokę ceramiczną. Aezy, dwudziesty drugi rok, Dunlopy, więc nie oszczędzane, nie jakiś tam chinol, tylko markowe koła na lato i na zimę. Miejsca to jest mega dużo. No, ale to każdy wie. Każdy wie, jak dużo miejsca jest w Octavii i w Superbie. Ale gdzie mam kluczyk? Tu mam kluczyk. Relingi dachowe. Fotel tutaj też elektryczny z pamięcią. Tu mamy odsiadania, wysiadania. Podgrzewane lustereczko. Podgrzewane lustereczko, czekajcie. O, zabezpieczonko jest. Sterowanie w kierownicy. Kierownica tutaj było przyta. Sześciobiegowy manual, podgrzewany fotel. Tutaj również mamy otwieranie klapy. Takie tam sto dziewięćdziesiąt sześć tysięcy przebiegu. W trasie bardzo ładne spalanie na poziomie tam ośmiu, niecałych ośmiu litrów przy stu czterdzieści, sto czterdzieści, sto sześćdziesiąt na godzinę. Po mieście pewnie będzie to podobne. Podobny wynik. Yy, przy dwustu olej z filtrem trzeba będzie wymienić, bo przy stu dziewięćdziesięciu był wymieniany. Auto jest całe w drugim lakierze, lakierowane było w serwisie. Jest to też uwzględnione w historii serwisowej, tak więc jak ktoś szuka takiego Superba, gorąco zapraszam, link poniżej.